Widzowie, dzisiaj jest piąty odcinek na naszym kanale. Dziś odblokowa- w tamtym odcinku odblokowaliśmy nową krainę. Jeszcze kolejną nową, nowy punkt i tam są krainy i świat. Nie w piłkę! Bla. Nie chcę. Nie chcę w piłę.
To wyjdź.
Wyjść. Wyjść. Wyjść ewakuacyjny. Gdzie tu jest tata? To tu. Tu. I dzisiaj zagramy. Pierwszy świat. Dobra. Wskakujemy.
Gdzie ja jestem?
Musisz się dołączyć. Ja biorę bują. To jest normalna, normalnie inny jajman. My tego jajmana sobie nie. Ej, ja go uratuję, ja go uratuję, czekaj. Hop. No ja. O, ja przodem. Ja jestem tu miły, więc ja przodem. To jest mój kanał, więc ja nagrywam YouTube'a. Chodź tu, tu jest tajna kryjówka, jak pamiętam. Mówiłem. Hu, hu, hu. Ja go zabijam. Wow, no hito. Nie mam co tam się popiąć. Jakimiś... Dobra, wchodzę na górę. Ty tam się z nimi bij. Alleluja. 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 No, no. Nie! Gość! Ło, moas. Chodź. Czekaj, ty atakuj się z nimi, ja.
Ty mnie sam tata. Bo to nie jest moja nowa gra. To jest nie, to nie jest nowa gra.
Dobra. Tata, no wskakuj.
Nagrywaj. Daj mi. Dobra. Dobra, tata, no i idziesz? O, ej, no czekaj. Czekaj, łojse, łojse, czekaj, łojse. Łojse, łojse, czekaj. Tam coś jest. Jak pamiętaj widzę. Tu, tu. Tu ja tu zdobędę moją mamę. Mama! Nie, to nie moja mama, tylko moneta. O! Moja mama tam będzie, tak? Moja mama! Chodzimy.
Twoja mama w pracy jest.
Jak chcecie, żebym nagrał drugiego Raymana na naszym kanale, to zostawcie tu e, pięć tysięcy łapek w górę, nagrywam drugiego Raymana. pięć tysiaków Rayman. Inny Rayman. Jak nie będzie pięć tysięcy łapek w górę, to wtedy nie nagrywam. Trzeba nagrać. Ktoś musi nagrać, a jak nie będzie kto, nie będzie łapek, to nie będzie nagrywania. Dam klasyczny wystrój. Ui! Jest tu jakaś babka? No. O, cześć, dzięki. O, tu. Ua. Taka jaja będę. To jest jak rzutki jakieś. I ostatni. Ja go zbiłem! Jak F B I! F B I, F B I! Gdzie moja mama? No i... Co, no i? Pa widzowie, do kolejnego odcinka.
Pa, pa.
Siemano.
Siemano.